I saw the clouds roll in and run across the sky, and I hope that, I really hope that, that when the sun burns through and I am left to try, I know that, I think I know that I'll get the glory, we'll win the fight. They'll tell the story of how we took tonight, and I will show you that I wear the crown. I thought I told you that you can't keep, you can't keep me down. Down, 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 down. Turn it up. Down. Can't keep me down. Turn it up. Down. Turn it up. Down. Can't keep me down. Turn it up. Down. Down. Can't keep me down.
Zostaw Ostacha, zostaw Ostacha.
Klepcie go!
Zostaw go, zostaw. Nice! Elo!
Ej, knokujcie się.
Chodź, chodź, chodź.
Multivitamina mulciak, nie, zostawcie go, zostawcie go!
Zostaw, zostaw,
Zostaw, zostaw, stój, stój, stój!
Nie, czemu?
Stój! Ja go znam.
No ale co z tego?
znam. Ale on sklepał itemów na gildię.
Zostaw, Klepać stąd, zobacz, ilu ich jest.
Ja go znam, on nam pomaga.
Ale S K osiem Mikołaj do mnie czy sojusz, to oni są?
Ja im To, to od Gabiksa. Ode mnie, spokojnie.
Azji, chcesz stejka?
To jest sexy, no właśnie. Zapytajmy się, gdzie oni zakładają klepy chociaż.
Ej, ej, ja wam powiem, że te pedały mnie klepały na początku.
No mnie też.
Music.
No.
Ej, rekordy walczę.
Ale ich jest dużo, dużo.
Na samej górze.
No, ich jest sporo.
Ale ja jestem na spawnie.
Lokser. No lokser.
Birgnój.
Ej, Maciek ma na ciebie prezent.
Daj mi kordy, proszę.
Napisałem do Birgnoja już.
Maciek, Maciek.
Założę się, że miałem, miałem większy spam niż wy będziecie mieli po założeniu gildii.
Maciek, chodź, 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 chodź.
Stoję, stoję tu.
Ej,
Multivitaminie zaraz zostałem dwa serca.
Ej, to klepiemy czy co? Nie, zapytam się, gdzie, gdzie,
Nie, nie,
Mówiłem wam,
ja się ich pytam, gdzie zakładają.
Daliby.
But they can't know with the way we ride and the way you roll. So baby, let's go. No, we ain't never gonna stop. Let me see you lose control. Drop it low and get down on it. Show me that you want it. Sound so supersonic, baby. This is how it goes.
Turn it up.
Oby.
Ej, mój miecz!
Czekajcie jeszcze.
Ej, ja mam być taki sam, ja chcę być taki sam. Weźcie się odsuńcie ode mnie, niby śmierdzę.
Music, wypierdalaj.
Niby śmierdzę.
Won!
Ej, widać mnie? Taki osobniony.
Kurde, to ja żem powciskał.
No Zeman, odsuń się, Steve'ie!
Ja... Kto tu knokuje? Szker. Zwalnij się, grubasie.
Szkercio.
Nie, ogarnijcie się, naprawdę wiecie co to
No to ale nie zasłaniaj mojego niku, ja jestem sławny.
A to czekajcie jeszcze.
Nawet nie mogę dać porządnego S S. O, ten był dobry.
Dobra,
Ale nie, ten był lepszy.
No
Tarkę z łukiem to musi się ująć. W ogóle Tarkę, co on tu robi?
Szukam kolegów. Witam.
Jak my będziemy orać przez dżunglę, to...
To on I P zmienił już na T S siedzi?
Dobra, styka mnie ten screen, gdzie jest Matrix, żeby...
O kurwa, strzeliłem kogoś!
Idę, idę.
Ej, ja padam dwa serca!
Biją się!
A to też Cisowianka dwadzieścia.
Czemu jeszcze nie padłeś?